A więc witam w dzień numer pięć. Noc spędzona w takim miejscu. Proszę bardzo, tutaj rozbite namioty. Tutaj mamy taki plac zabaw. I tam, no tu jest takie pole i za tym polem jest miasto. To jest dosyć duże miasto, z tego co widziałem na mapie. Bo ogólnie to wczoraj, jak wczoraj jechaliśmy, to głównie przez takie małe miasteczka. W sumie to nie byliśmy w żadnym dużym mieście, dopiero dzisiaj będziemy w dużym i największym mieście w Czechach, czyli w stolicy w Pradze. Natomiast tak generalnie to raczej takimi małymi miasteczkami tutaj jechaliśmy. Proszę bardzo, słońce jest troszkę za chmurami, ale i tak roz-, rozstawiłem mój panel i coś niecoś się tam ładuje. Ładuję teraz nawigację Garmina, więc zanim wyjedziemy, to może coś mi się podładuje. Jest to zawsze jakaś tam oszczędność powerbanków. Muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o powerbanki, to jest cztery dni za mną tak naprawdę, a ja raz ładowałem jednego powerbanka w całości i jednego w połowie, czyli jeszcze mam trzy i pół powerbanka prądu. To jest dobry wynik, powiem szczerze, bo zazwyczaj to było tak, że jeden powerbank mi starczał na jeden dzień, a tutaj jednak jeszcze sporo tego prądu mam, ale to też kwestia tego, że jak byłem w Świdnicy u, na tej działce, na tym ogródku działkowym u tego Piotrka, to mi wtedy pożyczył jednego swojego powerbanka, żebym sobie przez noc naładował rzeczy. No i można powiedzieć, że to mi trochę podratowało sytuację, ale no ten panel też, jak jest słońce, to go rozstawiam. Wczoraj go w ogóle nie rozstawiałem, ale tak generalnie to coś tam nim naładowałem tego telefonu i, i nawigację i coś tam, więc myślę, że w dłuższej perspektywie coś jednak to da. Jak noc zimna?
No, u mnie się parno zrobiło aż. Zimna, zimna.
No mi też było trochę zimno, ale...
Jak zasypiałem, było zimno, jak się obudziłem, to parno.
No a tutaj mieliśmy rowery nasze spięte. To jest niezły bajer, ponieważ to jest, to nie jest lampka rowerowa, chociaż wygląda jak lampka rowerowa. To jest tak naprawdę alarm rowerowy.
Znaczy, to jest lampka rowerowa. Tylko z funkcją alarmu.
No, lampka rowerowa z funkcją alarmu.
Albo alarm z funkcją yy, lampki.
Czy generalnie jakby ktoś próbował ten rower yy, ruszyć, to zacząłby wyć, no nie? Ale no jeszcze nie, nie widzieliśmy, jak to działa w praktyce, dlatego że nikt tego nie chciał ukraść, więc... <laughs> A dzisiaj na śniadanie mam taką zeleninę. Proszę bardzo, jakiś z tuńczykiem. Do tego to picia, czekoladka, to picia.
I testuję mój nowy kubek z Decathlonu, którego jeszcze nawet nie przetestowałem. Kupiłem go w Opolu. Stwierdziłem, że dzisiaj trzeba przetestować, jak się z niego bije, bo fajnie, fajnie wygląda. Jacek też ma ze sobą panel słoneczny. Jest dwa razy większy od mojego. Tutaj nawet co powerbanka podłączyłeś, nie?
Mhm.
No, więc tutaj ma jeszcze większą wydajność ten panel niż ten mój mały panelik. Ale ten mój, tak, żeby naładować telefon czy tam tego Garmina, starcza. Tylko że potrzebuję, tak jak mówiłem, potrzebuję troszkę czasu, żeby to zrobić. Tymczasem wczoraj byliśmy jeszcze pod wieczór w Tesco i złapałem huralka, czyli góralka. I się okazuje, że góralek tu jest dwa razy droższy niż u nas, bo u nas jeszcze idzie kupić za złoty dziesięć, złoty trzydzieści, a tutaj ponad dwa złote za ten sam wafelek. No więc kurczę, ciężkie życie w tych Czechach, jeśli góralki są takie drogie.
O, przed nami taki fajny wiadukt kolejowy. Proszę bardzo. A my tymczasem wleczemy się jak muchy w smole dzisiaj. Rano, jak wyjeżdżaliśmy z tego miejsca, zauważyłem, że mam w brzuchu takiego bardzo malutkiego, takiego tyci tyci kleszcza. No i co, no, trzeba było pojechać do apteki. Nigdy w życiu w ogóle nie złapałem kleszcza, więc to był mój pierwszy raz. Mój pierwszy kleszcz. Więc nie wiedziałem, co robić za bardzo, więc pojechałem do apteki. Kupiłem za sześćdziesiąt pięć złotych yy, taki spray, w którym mrozi się te, tego kleszcza, tak jakby. Psika się na tego kleszcza, a potem się wyciąga takimi właśnie, yy, takim urząd-, takim, no takim czymś. <laughs> No i zrobiłem to, ale to wszystko zajęło czas. Wyruszyliśmy z tego miasteczka, jedziemy na Pragę. Już mamy godzinę czternastą, a przejechane dopiero dziesięć kilometrów. A teraz jeszcze ogarniamy kolejną rzecz. Jacek chce wysłać do Niemiec paczkę z rzeczami, których zapomniał, więc chcę, żeby mu to wysłali z domu do Niemiec, gdzie będziemy. Ale teraz zaś y, musimy znaleźć po prostu punkt, paczkomat lub jakiś punkt, gdzie będzie można odebrać tą paczkę, więc teraz też tym się zajmujemy i to wszystko zajmuje czas. Ale myślę, że dzisiaj i tak dojedziemy do Pragi, no bo już jest tam blisko i skoczymy do Decathlonu.
A więc po naszej prawej stronie, proszę bardzo, rzeka Leba, a my zmierzamy w kierunku Pragi, już jesteśmy niedaleko tego miasta. Tak naprawdę mamy piętnaście kilometrów jeszcze do Decathlonu przed miastem, a do samego centrum to będzie z dwadzieścia pięć, może trzydzieści. No więc już niedaleko, już coraz bliżej stolicy. Czym bliżej Pragi, tym lepsze drogi rowerowe. Właściwie cały czas jak jedziemy przez te Czechy, to jedziemy jakimś szlakiem rowerowym, bo przy drodze były cały czas te tabliczki z oznaczeniem jakiejś ścieżki, jakiejś trasy. No i właśnie Komoot prowadził nas wedle tych tras, które tutaj są, dlatego cały, cały czas widziałem jakieś takie tabliczki. No a teraz przed Pragą, no to te trasy już się zamieniły w takie prawdziwe ścieżki rowerowe, a nie tylko oznaczenia przy drogach wiejskich. No i takim oto sposobem teraz jedziemy taką fajną, naprawdę fajną ścieżką. I tutaj już tylko dla rowerów i to fajnie wygląda.
A więc dojechaliśmy do Pragi. Jesteśmy na przedmieściach tego miasta właściwie. No i jesteśmy obok takiego dużego centrum handlowego, gdzie jest właśnie Decathlon. Z racji na to, że już jest siedemnasta czterdzieści, jesteśmy głodni i nie ma dzisiaj czasu na jakieś gotowanie sobie obiadu. To zajechaliśmy tutaj pod kebab i pizza. No i taki sobie obiad wsuniemy. Dobra, obiadek zjedzony, kebabik. Na co dzień nie będziemy jeść takich wykwintnych obiadów. A poza tym w Niemczech, w Austrii, w Szwajcarii, we Włoszech, tam wszędzie, a we Francji to już w ogóle będzie w cholerę drogo, a tutaj w takiej Pradze to jeszcze takie ceny powiedzmy bardziej polskie, więc można sobie pozwolić, a po obiedzie zmarzlina, czyli lody. Fajna nazwa. No a więc jestem teraz pod centrum handlowym. Proszę bardzo. No i co, no dzisiaj to po prostu taki dzień się trafił. Czekam tutaj już na Jacka z godzinę, jak nie więcej. Dlatego, że on poszedł do tego Decathlonu kupić te sakwy i w sumie to jeszcze nie wiem, co tam kupuje dokładnie, ale już go nie ma ponad godzinę. My jesteśmy piętnaście kilometrów od Pragi, od centrum Pragi, a już jest dziewiętnasta czterdzieści sześć, więc jak tam to jedziemy, to będzie najwcześniej dwudziesta pierwsza. Jak, no nic nie zobaczymy w tym mieście, po prostu nic nie zobaczymy w tym mieście, bo dzień się skończył praktycznie. Ja nie wiem, no straciliśmy dzisiaj masę czasu na takie głupoty, na, na coś, co powinno po prostu sprawnie pójść. Przejechaliśmy raptem pięćdziesiąt osiem kilometrów. Pamiętajcie, jak wyruszacie wyprawę rowerową, to taka podstawa, no zadbajcie o to, żeby jednak sakwy rowerowe mieć przygotowane i sprzęt. No bo tak jak tutaj teraz w tej sytuacji, Jacek mógł to wszystko zrobić przed wyjazdem, no ale nie zrobił, no i teraz... No i teraz w czasie wyprawy kupuje dopiero sakwy. Bo się okazało, że te, które ma, są po prostu e, to dupy, no. No i co? No i nic, no i przez to właściwie nie zwiedzimy Pragi, bo już po prostu dzień nam się skończy. Przynajmniej jest fajna, fajna fontanna. No dobrze, a więc Jackowi udało zakupić się nowe sakwy rowerowe na tył. No i co, no już jest dwudziesta pierwsza, więc nie jedziemy dzisiaj do centrum Pragi, bo tam jest piętnaście kilometrów. Nie byłoby się gdzie rozbić na dziko, więc trzeba by wyjechać z miasta kolejne piętnaście kilometrów, więc w sumie trzydzieści. A jeszcze coś tam e, chcieliśmy zwiedzić w tym mieście, a nie tylko je przejechać. Więc byśmy skończyli, no raz żebyśmy mało zobaczyli, ale byśmy skończyli ten dzień po północy grubo. Więc lepiej już teraz pojechać się rozbić i wstać po prostu jutro wcześniej i mieć więcej dnia. Dzisiaj wystartowaliśmy dopiero o dwunastej, dlatego że wczoraj też e, właściwie poszliśmy spać około pierwszej w nocy, bo też nam trochę zeszło, więc no dziś pójdziemy wcześniej spać, wcześniej wstaniemy jutro i lepiej na tym wyjdziemy, niż abyśmy się teraz pchali do tego miasta. Wyczaiłem na mapie jakieś miejsce nad stawem, nie wiem, czy jest dobre, ale może będzie kawałek trawki fajnej. No i jedziemy teraz. No tutaj mamy taki fajny staw właśnie na przedmieściach Pragi. Jesteśmy bardzo blisko, znaczy bardzo blisko, no właśnie w miejscu, gdzie zaczyna się Praga, a tutaj są takie fajne e, miejsca. No i gdzieś tutaj nad tym stawem się rozbijemy za chwilę z namiotami na dziko. Dobra, Jacek, pokaż, co to kupiłeś za sprzęt z tego Decathlonu.
Czekaj.
Widzę, że już coś bardziej porządniejszego niż to, co masz.
No, to co mam to zdobyczne, że tak powiem. Te stare sakwy. To coś konkretnego.
Elops. Chyba to jest takie wyższa półka z Decathlonu, no nie?
E, no tak. Z Decathlonu to jest wyższa półka.
Ona jest jedna większa, czy mi się wydaje?
dwadzieścia pięć litrów.
Aha, one są obydwie takie same?
No tak, obydwie takie same.
Dobra. Bo wyglądały, jakby ta była mniejsza.
Trochę, trochę słabo, jakbym kupił jedną mniejszą, drugą większą.
No nie, bo tak z tej perspektywy wyglądały, jakby ta była większa.
No nie, no na pewno będą lepsze niż te, no bo te to takie...
No bo tutaj mają o takie zaczepy. To się zaczepia o bagażnik i tu się zapina.
Mhm.
O stelaż. I się już trzyma. Tylnie sakwy będą.
No i przynajmniej ci nie zamokną rzeczy, jak będzie padać.
No.
Chociaż dużo padać to nie będzie, jak to jedziemy na południe Europy. No nic, rozbijamy się tutaj z namiotem. Jakaś mała kolacyjka. I to spania, bo jutro trzeba wstać i, i jechać zwiedzać Pragę. Przejechaliśmy dzisiaj sześćdziesiąt dwa kilometry, najmniejszy dystans podczas wyprawy. Tak wygląda traska. No i co, jutro, jutro zrobimy więcej, jutro chyba zrobimy dwa razy więcej niż dzisiaj. Dobrze by było zrobić sto dwadzieścia, no ale zobaczymy. Tymczasem tyle na dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym dniu. Tutaj obok nas rzeka Wełtawa, czyli rzeka, która przechodzi właśnie przez Pragę. No więc dojechaliśmy na rynek. Rynek w Pradze.